Witam Was serdecznie. W filmie tym będziemy wymieniać w Oplu Astrze silnik 1.6 16-zaworowy x16xel czujnik położenia wałka rozrządu. To jest oto ten czujnik. Tak on wygląda. Mocuje się go na dwóch śrubach. Tu jest akurat kawałek urwany tego plastiku, ale to jest nie problem. Tak ten czujnik wygląda. Mierzy obroty wałka rozrządu. To jest wtyczka trzykablowa nakładana. Gdzie ten czujnik się znajduje? Oznaczenie jego jeszcze może podpowiem. 90 412 795, tu u góry 0568, ale to chyba jest nieistotne. Ten czujnik znajduje się, tu jest obudowa filtra powietrza, tu jest obudowa wałków rozrządu. Trzeba ściągnąć całą obudowę filtra powietrza, następnie ściągnąć obudowę rozrządu i tam znajduje się ten czujnik, jest w ten sposób zamontowany pomiędzy wałkami i liczy obroty. Czyli chwila demontażu się przyda. Ok, oglądajcie. Czujnik sobie odłożymy. Musimy oczywiście odkręcić. Nie, tu nie będziemy nic odkręcać. Śrubokręt i ściągamy opaskę. Luzujemy opaskę filtra powietrza. I zanim zabierzemy się za dalsze czynności, dla pewności odepniemy akumulator. Zawsze gdy wymieniam jakieś części, mam taki zwyczaj, że akumulator zostaje przeze mnie rozpięty. Chodzi głównie oczywiście o ujemną klemę. Wtedy mam pewność, że nic się nie stanie, nic się nie uszkodzi, dlatego też Wam zalecam zawsze <clears throat> odpinanie ujemnej klemy, gdy cokolwiek odpinacie, przypinacie w swoim samochodzie. Oczywiście potem radio będziecie musieli ustawienia sobie na nowo ustawić, ale lepiej to niż... Ok. Lepsze to niż uszkodzić przypadkiem jakieś inne czujniki. Może to się wydać śmieszne, ale można coś uszkodzić. Ok, klema ujemna zdjęta. Możemy zająć się demontowaniem obudowy filtra powietrza. Ok, zluzowana opaska, nie trzeba do końca jej luzować. Ściągamy teraz wtyczkę IAT, czyli naszego czujnika powietrza dolotowego, temperatury. Czy coś jeszcze? Żeby się dostać do naszego filtra powietrza, myślę, że będziemy musieli zdjąć obudowę całego dolotu powietrza. Tak, raczej tak.
Raczej tak. Czyli musimy ściągnąć tą rurę do lotowego powietrza z przepustnicy, chociaż jeszcze chwila. Spróbujemy ściągnąć najpierw z filtra powietrza tą rurkę grubą, czyli odciągnąć. Zobaczymy, czy będzie to konieczne. No może się okazać, że nie będziemy musieli ściągać. Wystarczy, że ją tutaj sobie gdzieś po prostu... Z tyłu tej rury znajdują się przewody, tak więc trzeba je odpiąć od takich plastikowych zaczepów. Wystarczy po prostu pociągnąć te przewody. To jest przewód odprowadzenia oparów paliwa z baku. Ok, zdemontowany. Już innego nie ma. Tak więc po prostu ściągamy tą rurę z filtra, z obudowy filtra i zobaczymy, czy to wystarczy. Jeżeli nie idzie, to musimy jeszcze trochę poluzować cybant, jaki tutaj się znajduje. Ok, cybant już puścił. Nie ma problemu, potem go sobie nałożymy. Ale mamy pewność, że nie trzyma nam tutaj. Ok, jeszcze kawałek. Róbmy to stosunkowo spokojnie, bez szarpania, żeby nic nie urwać i nie łamać. Czyli lepiej stopniowo, delikatnie niż w cudzysłowie na chama. Ok, teraz mogę cybant lekko nałożyć. Ok, jest. Nigdzie nie zniknie. I spróbujemy zobaczyć, czy obudowę ściągniemy bez... Tu jak widzicie jest taka zwłoczka elastyczna, więc spróbujemy sobie zrobić tak. Tu, w ten sposób. O, i nie będzie konieczne ściąganie z przepustnicy tego plastikowego elementu dolotowego, czyli do przepustnicy powietrza. Ok. Kolejnym elementem jest zdemontowanie z obudowy filtra powietrza tutaj tego elementu. To jest taka jakby pompka, która doprowadza opary paliwa z baku do przepustnicy bezpośrednio. Następnie filtr powietrza trzyma filtr wewnętrzny na czterech takich zaczepach, wystarczy je odgiąć. Można to zrobić na przykład za pomocą kombinereczek takich małych, jeżeli palcami ciężko. Ok. To są tylko takie zaczepy, więc one nie odpadną, wystarczy je po prostu zdjąć. Ok. I obudowa filtra powietrza górna jest już odblokowana. Wystarczy teraz tylko do góry i jak widzicie, w tym momencie moglibyśmy sobie wymienić na przykład filtr powietrza w naszym samochodzie.
Tak wygląda obudowa w środku, jeżeli kogoś interesuje. Ona jest czyściutka. Odkładamy na bok. Tu jest nasz filtr powietrza, jeżeli kogoś też interesuje, to przy okazji wyciągam. Oryginalny filtr z Opla ma takie paski, jak widzicie, gumowe, które idealnie rozmieszczają wszystkie papierowe włosia. I oryginalny filtr ma większą tą gumkę, czyli idealnie dolega górna pokrywa tego filtra. Tak więc nie zalecam kupować żadnych zamienników, tylko oryginały w ASO. Te zamienniki wszystkie mają trochę mniejszą gumę i powoduje to to, że górna obudowa, czyli tą, którą przed chwilą ściągnęliśmy, nie dolega idealnie i może jakieś lewe powietrze łapać. Zalecam kupować oryginalne. Ok, tak więc filtr sobie odłożymy na razie na bok. Obudowę musimy zdemontować. Jak się ją demontuje? Tutaj jest taka jedna śruba torksowa, wystarczy ją zdemontować i ten uchwyt, który trzyma filtr, po prostu sam wyjdzie. Już znajdziemy sobie torksa odpowiedniego. Wśród bitów, jakie tutaj posiadam, myślę, że znajdę taki, który jest mi potrzebny. I zaraz Wam powiem, jaki to jest rozmiar. Dość duży. Dość duży, ten powinien w pełni wystarczyć. O, jest trochę luźny, więc zobaczę, czy nie mam większego. O, jest większy i ten powinien być idealny. Tak, ten jest idealny. Jest to Torx. O, nie ma oznaczenia, ciekawe. Chyba jakieś po prostu nędzne kupiłem. Ale mając taki zestaw Torxów, bez problemu sobie poradzimy. Jest dość duży. Wystarczy dopasować. Pewnie śrubokrętem odpowiedniej szerokości też się da odkręcić. Nie trzyma to jakoś specjalnie mocno, więc nie ma się co obawiać. Nałożymy sobie bita odpowiedniego, czyli tego Torxa i odkręcamy w ten sposób obudowę. O, dobra. Puścił bez problemu. Troszkę więcej siły na początku, a potem już idzie kompletnie luźny. Ok, tak więc filtr. O, tu śrubkę sobie odłożymy. Tak więc ściągamy teraz ten element, który tu trzyma nasz filtr powietrza. Wystarczy go sobie zdemontować, znaczy wyciągnąć z filtra obudowy.
I cała obudowa, jak widzicie, wychodzi w ten sposób. Cała obudowa jest ściągnięta. Można sobie przy okazji przejrzeć, czy nie znajdują się tam jakieś robale. W moim przypadku już tu widzę jakieś robale, jakieś komary, muchy. To można sobie tą budowę do góry nogami obrócić i wszystko z niej wyrzucić. Ok, obudowa już jest czysta. Możemy sobie ją odłożyć na bok. I w tym momencie możemy zabrać się za ściągnięcie już bardzo wygodne tej obudowy rozrządu. Mamy tutaj dwa torksy, trzy torksy, które trzeba ściągnąć. Tak więc można też je ściągnąć za pomocą nasadki, jeżeli nie mamy specjalnych kluczy, to znaczy końcówek nasadowych, torksowych. Więc ja spróbuję dopasować nasadkę, którą bez problemu otworzymy. Zaraz Wam powiem, jaka to jest. Mam nadzieję, że wszystko widzicie dobrze. Powiększę, żeby Wam pokazać. Tu są te śruby, o których mówię. Jedna, druga, trzecia. Żeby je odkręcić, spróbuję znaleźć odpowiednią. To jest trochę za duża siódemka. Chyba szóstka będzie dobra. Gdzie ta szóstka? Mam szóstkę, sprawdzamy. Szóstka nachodzi idealnie. Szóstką na pewno odkręcimy. Tak więc bierzemy sobie grzechotkę i grzechotką z 6 mm nasadką sześciokątną powinniśmy bez problemu odkręcić. Sprawdzimy. Ok, jedna poszła, druga poszła i trzecia zaraz pójdzie. Mam nadzieję. No, trochę mało miejsca przez tutaj zaczep naszej poduszki trzymającej silnik, ale mam nadzieję, że pójdzie. Ok, poszła. Wystarczy mocniej nacisnąć pod kątem i nie powinno być najmniejszych problemów. Spróbuję teraz już odkręcić ręcznie. Wszystkie czynności, które wykonuję, pamiętajcie, żeby wykonywać powoli. Nie śpieszmy się, żeby czegoś nie uszkodzić, nie zrobić sobie dodatkowych kosztów.
Przy okazji, gdy zdejmiemy sobie filtr, obudowę filtra powietrza, bardzo łatwo sobie wymienić pasek wieloklinowy, który tutaj jest oczywiście, napędza nam alternator, wspomaganie kierownicy. Jeżeli zauważylibyśmy, że ten pasek jest trochę luźny, znaczy może nie luźny, o przepraszam, jest poszczępiony i tak dalej, to oczywiście warto sobie go wymienić. Ok, podczas odkręcania tych śrub, które właśnie odkręcam, czyli obudowy wałka rozrządu, pamiętajcie, żeby robić to w miarę delikatnie, żeby ta śruba nam gdzieś nie poleciała pod samochód i nie znikła. Ok, pierwsza śruba, jak widzicie, tak wygląda. Jest już zdemontowana. Ok, lecimy dalej. Jeszcze dwie. Używajmy do odkręcania wszelkich śrub w samochodzie w miarę dobrych narzędzi przynajmniej. Chodzi o to, żeby żadnej śruby nie traktować narzędziami, które nie dadzą sobie z nim rady, bo po prostu uszkodzimy łebek śruby jakiejkolwiek i już potem albo nie odkręcimy tej śruby, albo będzie po prostu uszkodzona, nadawała się do wymiany. Narzędzia muszą dokładnie nachodzić i trzymać bez luzu daną śrubę. Ok, jeszcze trzeci. Wszystkie już są zdjęte. Dobra. W tym momencie nasza obudowa jest już o, w ten sposób. Już jest odkręcona. Nie widzę innych śrub. Sprawdzam. O, i tutaj dochodzi ten kabelek prawdopodobnie od czujnika wałka rozrządu. Zobaczcie, już obudowa jest luźna. Czyli ja ją sobie zdejmuję. Delikatnie oczywiście, nic na siłę. Sprawdzamy sobie, jak to wygląda w środku. Coś tu trzyma jeszcze. Aha. Tu jest taki uchwyt na ten przewód od czujnika wałka rozrządu. Trzeba po prostu zdjąć aż kabelek po prostu z tego uchwytu. I jak widzicie, obudowa wygląda w ten sposób. Trzy śruby. W środku wygląda tak. Jej oznaczenie to 90 530 913 tu na dole. Ok, odkładamy sobie obudowę. I jak widać, widzimy tutaj już nasz rozrząd. Tak to wygląda. Czujnik znajduje się tutaj.
Przy okazji też łatwy dostęp jest tutaj do czujnika temperatury płynu chłodzącego, ale teraz nas to nie interesuje. Zdejmujemy ten czujnik, który tu mamy. I on się trzyma, jak widać na przykładowym tu czujniku, na jednej i drugiej śrubie. I tak samo jest w tym wypadku. Śruby te są takiego samego rozmiaru i takie same jak te śruby, które tutaj odkręcaliśmy z obudowy, czyli takie torksy. Oczywiście odkręcimy je też za pomocą nasadki sześciokątnej szóstki. Czyli za pomocą takiej po prostu szóstki bez problemu odkręcimy. Uważajmy przy tym, żeby jakiś bit albo coś nie wpadło nam tu do rozrządu, no bo będzie więcej zabawy. Robić wszystko delikatnie, spokojnie i bez jakichś nerwów. Tam jest jedna śrubka, tu jest druga. Trzeba to robić naprawdę bardzo delikatnie, żeby ten czujnik wymienić. Wystarczy oczywiście odkręcić. O, bardzo, bardzo lekko się trzyma, więc bez problemu odkręcicie. I druga śrubka znajduje się troszeczkę dalej. Tak jak Wam na przykładzie pokazywałem. Docisnąć klucz i przekręcić. Bardzo delikatnie się trzyma, więc nie będziecie mieli najmniejszych problemów z odkręceniem śruby tego oto czujnika. Ważne jest, żeby ta śruba czasem nam tam nie wpadła do rozrządu, dlatego warto wsadzić tam po prostu paluchy i pilnować, żeby śruba, którą odkręcamy, odkręciła się bez problemu i nie wpadła nam poniżej do naszego rozrządu. Trzeba bardzo na to uważać. Ok. Odkręciłem klucz, wyciągam. Śruba jest już luźna, ale obawiam się, że ona może mi tam wpaść, dlatego muszę zrobić to bardzo delikatnie. Myślę, że zostawię sobie tak, żeby nic mi tam nie wpadło oczywiście. Zablokuję sobie, nałożę sobie ten klucz na śrubę i z palcem wyciągnę ją. Tak będzie bezpiecznie.
Ok, odkręcamy. Palcami idzie. Dlatego też robimy to naprawdę bardzo delikatnie. Chociaż powiem Wam szczerze, nie jest to jakoś specjalnie łatwe w odkręceniu ostatniej fazy tej śruby. Dobrze się tam trzyma, ale palcami powoli i wychodzi. Ok. Oczywiście zalecam to robić na zimnym silniku, ponieważ na ciepłym moglibyście się poparzyć. Zdecydowałem się, że żeby zabezpieczyć tę śrubę, żeby przypadkiem mi tam gdzieś nie poleciała, wsadzę tu po prostu trochę papieru. Bo obawiam się, że mogłaby ta śrubka tam wlecieć. Albo zamiast papieru, ja Wam to pokażę, może ściągnę, żebyście dokładnie widzieli, o co chodzi. O, tak to wygląda. Tu jest nasz rozrząd, nasze wałki. Tu jest nasz czujnik. Tu jest jedna śrubka, jak widzicie, i tam jest druga. Są, jak widać, tak jakby pochowane, szczególnie ta druga z lewej strony. No i nie chciałbym, żeby oczywiście wpadły gdzieś tam sobie poniżej. Dlatego też włożę tu po prostu w tą szparę coś, może nawet rękawiczki, żeby przypadkiem nic nam tam nie poleciało. O, zrobimy tak. Tu mamy taką sobie rękawiczkę, która jest trochę brudna, więc jej nie zastosujemy, żeby niczego w rozrządzie nie nabrudzić. Ok, wezmę sobie tak kilka czystych papierków, nic luźnego. I tak zrobimy w kulkę. I w ten sposób wsadzę sobie tam dalej, przez co na pewno śrubka nie wpadnie mi w nieoczekiwane miejsce. Czasami warto się w ten sposób zabezpieczyć, żeby potem nie mieć problemu z kombinowaniem, gdzie ta śrubka wpadła. Ok, dookoła spróbuję ten papier tam tej śrubki nasadzić. Chociaż chyba nie udało mi się do końca, więc jeszcze raz.
Ok. Teraz dopiero będę mógł ze spokojnym sumieniem odkręcać tę śrubkę, że wiem, że nie ma tu szpary, gdzie ta śrubka mogłaby mnie wpaść. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Oczywiście róbmy to za pomocą jakichś świeżych papierków, żadnych tam jakichś luźnych, ponieważ moglibyśmy mieć problem, że tam jakieś szczępy nam gdzieś zostaną. Ok, odkręcamy dalej śrubkę. O, teraz już powiem Wam szczerze, że znacznie bezpieczniej się czuję odkręcając tą śrubkę, gdy wiem, że nie będę musiał gdzieś tam potem jej szukać, czyli dodam sobie tylko niepotrzebnie pracy. Ok, jeszcze trochę, już jest przy końcu. Już czuję, że jest coraz luźniejsza. Ok, już ją prawie trzymam palcem od spodu, więc powinienem ją wyciągnąć razem z nasadką. Już prawie koniec. Naciskajmy na śrubę tą nasadką, wtedy wiemy, że śruba nam nie wyleci. I zobaczcie, w ten sposób wyciągamy. O, w ten sposób, że trzymamy sobie palcem tą śrubę. Dobra, mamy śrubkę wyciągniętą. Jest dłuższa niż ta poprzednia o 1/4. Odkładamy ją sobie tu i ściągamy drugą, tą łatwiejszą w dostępie. Też dobrze mieć tu papier nałożony na wszelki wypadek. Ok, jeszcze go tu rozszerzę ten papier. Bezpieczeństwa nigdy za wiele, ale nie musimy potem się babrać. Tak jak już mówiłem, w jakieś szukanie śrub. A już zdarzyło mi się niejednokrotnie zgubić jakąś śrubkę, spadła pod auto albo gdzieś tam sobie leży, którą potem pewnie znalazłem, ale jednak strata czasu zawsze jest. Dobra, ściągamy drugą. Druga śruba gotowa, zobaczcie. W ten sposób, czyli palcem sobie po prostu trzymamy tę śrubę podczas odkręcania. Jest miejsce bez problemu. W ten sposób mamy dwie śrubki ściągnięte i nasz czujnik powinien być bez problemu do zdjęcia. Zobaczcie. Aha, trzyma go trochę ten papier, ale to nie problem. Czujnik zdejmujemy. Zobaczcie, czujnik jest już wolny. Dzięki temu będziemy mogli podmienić go na inny czujnik. Ale zanim to zrobię, odłożę sobie obudowę trochę dalej rozrządu. Bity też sobie odłożę dalej. Klucze i wszystkie też sobie odłożę dalej. I sprawdzę, gdzie ten czujnik jest podłączony, gdzie ta wtyczka jest podłączona. Długość kabla jest taka, że tu. Zaraz ją tu znajdę, zlokalizuję. Ok, widzę. Przy przepustnicy jest wtyczka, którą trzeba rozłączyć. Zaraz Wam pokażę.
W moim przypadku wtyczka jest. Zaraz, gdzie ona jest? Tutaj. O. Tutaj pod kabelkami jest moja wtyczka. Wystarczy ją odpiąć i podmienić oczywiście z nowym czujnikiem. Ja na czas testów podłączenia drugiego czujnika, tego czujnika nie będę stąd demontował, po prostu go sobie tu przykleję na taśmie. Ten stary, dam nowy i tamtą wtyczkę też zostawię. Chodzi o to, że jeżeli nie przyniesie skutku przełączenie, to po prostu z powrotem potem przełożę czujnik. Tak więc wygląda tutaj ten, który uznaje, że coś jest chyba z nim nie tak, bo czasami falują mi obroty, czasami szarpie samochodzik, a nie ma żadnych błędów. Wszystkie inne czujniki, jakie w samochodzie są, były podmieniane. W ASO Oplu też uznają, że wszystko jest w porządku, a jednak nie jest w porządku. Dlatego ten czujnik sobie odepniemy. Dam sobie go tutaj po prostu do góry. W ten sposób, a nowy założę na miejsce starego. Ok. Myślę, że wszystko jest jasne. W odwrotnej kolejności montujecie po prostu czujnik, potem podłączacie, wszystko podłączacie z powrotem. Akumulator oczywiście trzeba i startujecie silnik i jedziecie pojeździć. Najlepiej kilka, kilkanastokrotnie, żeby, no może kilkukrotnie, żeby silnik wyłączyć. No i oczywiście przejechać przynajmniej jakieś, nie wiem, 10-20 km i wtedy dopiero czuć różnicę, czy są, czy nie, czy jest wszystko w porządku. Nie powinno być tak, że nagle od razu wszystko wraca do normy. Ale też i tak może się zdarzyć. Dobra, to myślę, że tyle. Mam nadzieję, że wszyscy już wiedzą, o co chodzi. Wymiana czujnika wałka rozrządu jest dosyć prosta, ale trzeba wykonywać tą operację powoli i spokojnie. Trzymajcie się, pozdrawiam.